Witam! 29 sierpnia prezydent Nawrocki podjął ważną decyzję. Zawetował ustawę o ochronie dzieci. A dlaczego? Uznał, że zaproponowane zmiany nie dość, że są niewystarczające, to jeszcze mogą zaszkodzić polskim rodzinom. To nie jest lekkie weto. Nawrocki postawił na pierwszym miejscu dobro dzieci i stabilność rodzin, stawiając się w opozycji do rządu Tuska. Rząd zarzuca mi blokowanie reform, ale spójrzmy wprawdzie w oczy. Prezydent chyba chce, żeby każda ustawa była dopracowana i naprawdę Polakom służyła. Decyzja Nawrockiego wywołała burzę w mediach i na Xie, gdzie Polacy ostro dyskutują, jedni chwalą prezydenta za odwagę, a inni krytykują. A wy co myślicie o tej jego decyzji? Napiszcie w komentarzach. Zachęcam również do subskrypcji mojego kanału oraz do udostępniania moich filmików wszędzie. Jest nas coraz więcej. Marcin Marciniak o tym, co ważne.